W dwa tysiące dwudziestym piątym roku na polskim rynku muzycznym pojawiło się bardzo dużo dobrej muzyki. Dziś przychodzę do Was z podsumowaniem tego wszystkiego, co działo się w tym czasie. Ama za mikrofonem i zapraszam na materiał. Lista, którą zaraz Wam przedstawię, jest w pełni subiektywna. Znajdziecie tutaj najlepsze płyty, single oraz utwory, które wcześniej wspomnianych płyt nie promowały. Będzie również czwarte zestawienie. Poznacie w nim pięć subiektywnie najlepszych kawałków spoza albumów, które znajdują się na tej liście. Także zapraszam do oglądania. Najlepsze płyty przesłuchane przeze mnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Na samym początku powiemy sobie o krążkach, które słuchałam w tym roku. Było tego sporo, ale jest kilka albumów, do których wracam z chęcią. Patrycja Markowska, Obłęd. Wydawnictwo pojawiło się dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To płyta, która idealnie trafia w mój gust muzyczny. Ciekawe aranżacje i cudowny głos Patrycji Markowskiej to świetne połączenie, które spowodowało, że powrót po przerwie do jej twórczości pozwolił mi znów zakochać się w tej muzyce jak kiedyś. Poza tym zabieg, w którym utwory są nagrywane na setkę, dodaje tej płycie niesamowitego klimatu. Sarsa miało być jak w filmie. Album artystki wydany szesnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Gdy pojawił się krążek Miało być jak w filmie, znowu poczułam się tak samo jak wtedy, gdy na moich głośnikach pierwszy raz zagościły takie utwory jak Ona nie jest mną czy Zapomnij mi. Głos Sarsy potrafi mnie zahipnotyzować i ekscytować, przez co odsłuch tej płyty był bardzo przyjemny. Ich troje wybiła jedenasta. Krążek zespołu wydany dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Ten album to niesamowite połączenie dwóch muzycznych kierunków. Pierwsze osiem kawałków jest bardzo spokojne. Następne osiem utworów to już mocne, rockowe granie. Muszę przyznać, że takie połączenie skradło moje serce, przez co słuchałam tego albumu z ekscytacją. Zespół dał z siebie wszystko i wydał znakomity krążek. Oskar Cyms, Szkic i kontury. Album pojawił się piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Druga płyta Oskara Cymsa to prawdziwy majstersztyk. Kiedy usłyszałam singiel Cały czas, po prostu zakochałam się w tym fenomenalnym brzmieniu i zjawiskowym głosie, przez co w dzień premiery z ogromnymi emocjami odpalałam krążek i odpłynęłam. Album gości na moich głośnikach po dziś dzień i nadal się nie nudzi. Lady Pank czterdzieści pięć. Najnowszy krążek legendarnej rockowej ekipy wydany dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według mnie to wydawnictwo nie mogło znaleźć się na innym miejscu niż pierwsze. Jan Borysewicz i Janusz Panasewicz wraz z resztą kapeli stworzyli naprawdę kapitalny, gitarowy album, na którym znajduje się wszystko, co najlepsze w muzyce zespołu Lady Pank. Przed odsłuchem byłam bardzo ciekawa tego, co może się na tym albumie znaleźć i muszę przyznać, że to wydawnictwo jest fenomenalne. Najlepsze single z wcześniej wymienionych płyt. Znacie już moje osobiste zestawienie płyt, które wyszły w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Teraz powiedzmy sobie coś więcej o singlach z tych albumów. Patrycja Markowska, Ślady. Uwielbiam refren tej kompozycji. Wpada do głowy praktycznie od razu i zostaje w niej na bardzo długo. W głosie artystki słychać moc, którą jestem zachwycona. Sarsa, Puch. W tym utworze jest coś takiego magicznego. Wpadający do głowy refren, cudowny podkład muzyczny i głos Sarsy. To piękne połączenie.
Ich Troje. Nie pytam cię o miłość. Muszę przyznać, że teledysk do tego utworu idealnie oddaje klimat tej kompozycji. Zespół stworzył naprawdę świetny, pełen energii i gitarowego grania singiel. Oskar Cyms, Zabierz mnie. Ten utwór mnie urzekł. Nie umiem przesłuchać go bez emocji, szczególnie, że sam artysta śpiewa go tak znakomicie, a gitarowe solo to ekstra klasa. Lady Pank, Obok. Na najnowszym albumie Lady Pank usłyszeć można wiele cudownych, gitarowych melodii. Nie inaczej jest w utworze Obok. Solo z końcówki kawałka jest wyśmienite, a wspaniały wokal Janusza Panasewicza potrafi zahipnotyzować. Najlepsze utwory, które nie są singlami z omówionych przeze mnie wcześniej płyt. W tym segmencie powiem Wam o najlepszych kawałkach, które znajdują się na wspomnianych przeze mnie albumach. Patrycja Markowska, Flauta. Muszę przyznać, że melodia zagrana na gitarze jest obłędna, a solówki słucham z zapartym tchem. Po premierze albumu Obłęd nie umiałam oderwać się od słuchania tego kawałka. Sarsa i Bisz, Mówi się trudno. Wspaniały głos Sarsy i świetne wersy Bisza to połączenie, które skradło moje serce. W dodatku kapitalny refren. Ten zostaje w głowie na długo po odsłuchu. Ich Troje. Najpiękniejszy festiwal świata. Supeł. Ich Troje w bardzo mocnym wydaniu. Przyznam szczerze, że gdy pierwszy raz usłyszałam tę kompozycję, to zaparło mi dech w piersiach. Mocne granie robi tu niesamowitą robotę, a wokaliści dają z siebie wszystko. Oskar Cyms, Gasnę. Artysta w piękny sposób buduje napięcie w tym utworze i to dzięki temu ta kompozycja została mi w pamięci na długo po premierze całego albumu. Wokal Oskara idealnie pasuje do takich utworów. Lady Pank, Nie myśl o mnie więcej. Janusz Panasewicz śpiewa ten kawałek w taki sposób, że mogę go słuchać i słuchać. Wtedy z reguły zamykam oczy i pochłaniam każde słowo zaśpiewane przez artystę. Utwór posiada wspaniałą melodię gitary.
Najlepsze utwory, które pojawiły się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Omówiłam dla Was płyty, single i najlepsze kawałki z albumów, które znalazły się w moim zestawieniu. Teraz przyszła pora na wybór pięciu subiektywnie najlepszych utworów, które ukazały się w tym roku. Roxy, Błękit. Kiedy pierwszy raz usłyszałam ten kawałek, od razu się w nim zakochałam. Cudowny i jedyny w swoim rodzaju podkład muzyczny idealnie dopełnia wspaniały wokal Roxany. Bardzo lubię wracać do tej kompozycji. Igo, Cud. Klimat tego utworu spowodował, że podczas odsłuchu albumu Igo nie mogłam przejść obojętnie obok tej kompozycji. Słuchałam jej już tyle razy, że znam na pamięć tekst. Poza tym przy każdym odsłuchu zamykam oczy i pochłaniam wokal Igora. Dawid Kwiatkowski, Dalej, dalej. Ten utwór promował film o tytule Chopin, Chopin. Podkład muzyczny i głos Dawida Kwiatkowskiego to połączenie, którego mogę słuchać i nigdy mi się nie znudzi. Fenomenalna melodia hipnotyzuje od początku do samego końca. Dawid Podsiadło i Kaśka Sochacka. Samoloty. Połączenie dwóch tak wspaniałych głosów tak bardzo utkwiło mi w pamięci, że po kilku odsłuchach śpiewałam ten utwór wraz z artystami. Podkład muzyczny potrafi zahipnotyzować i ekscytować. Dżem, Sobie potrzebni. Melodia gitary, która przenika przez wokal Sebastiana Riedla, jest przepiękna. Artysta zaśpiewał ten utwór tak niesamowicie, że aż zaparło mi dech w piersiach. Ta kompozycja jest genialna i z niecierpliwością czekam na nowości od zespołu Dżem. Tak oto prezentuje się moje muzyczne podsumowanie dwa tysiące dwudziestego piątego roku w polskiej muzyce. Jak widzicie, było tego sporo. Musiałam pominąć kilka naprawdę świetnych albumów i utworów ze względu na format filmu. Czekam też na Wasze zestawienia. Zostawcie je proszę w komentarzu. A ja standardowo zapraszam Was do obejrzenia innych moich filmów. Jeśli ten Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa!